Dobra, pokazywałem Wam już dość dużą willę w Kucie, pokazywałem Wam taką malutką willę w Seminyak, natomiast teraz jesteśmy w Ubud. Ubud to taka troszkę wioska, trochę dżungla, jeśli chodzi o Bali i chcę Wam pokazać chyba największą, najbardziej przestronną i chyba najbardziej mi się podobającą willę. Słuchajcie, zapraszam serdecznie. Zobaczcie, tak wyglądają drzwi. Bardzo przyjemne. Oczywiście podobno w każdym balijskim domu musi być kapliczka, a więc w tym oczywiście też jest. No i słuchajcie, tutaj się wchodzi a, do dużego patio. Patio jest naprawdę fajne. Basen troszkę mniejszy niż w poprzednich willach, ale z bardzo fajnym tutaj siedzącym Buddą. No i to coś, co jest tutaj najfajniejsze, to ta otwarta przestrzeń. Zobaczcie, jakie przepiękne meble rustykalne, jaka piękna kuchnia. Naprawdę, no ja jestem pod wielkim wrażeniem, ale zobaczcie też na to. Tutaj to jest po prostu niewi- niewiarygodnie pięknie wyrzeźbione, ręcznie um, robiona taka kolumna, no takie cztery kolumny. To jest coś pięknego. Tu jest takie centrum e, życia, które się pojawia. No a teraz pokażę Wam dwie sypialnie, które są w tej willi. Każda z nich ma oczywiście prywatną łazienkę. I jak zobaczycie, każda z nich jest również urządzona w podobnym stylu z przepięknymi meblami. Naprawdę te meble są piękne, nie wiem. Ja jestem raczej fanem nowoczesnych mebli, ale te meble są po prostu piękne. Wiatraczek, oczywiście klima. No i pokażę Wam, jak wygląda tutaj łazienka, ponieważ łazienka jest otwarta. No, sceptycy mogą powiedzieć, że to, że łazienka jest otwarta, to nie jest nic dobrego, ponieważ przychodzą różne insekty i przychodzą różne um, jaszczury i inne gadżety, ale zerknijcie sobie, tak wygląda otwarta balijska łazienka. Troszkę brakuje wanny niestety, ale damy radę. I dokładnie taka sama sypialnia znajduje się po drugiej stronie tutaj tego naszego holu. Już Wam pokażę, jak to wygląda. Przejdziemy sobie przez kuchnię. Tutaj są naczynia w takiej szafeczce, możemy to pokazać, bo naprawdę no, robią wrażenie te meble. No, naprawdę, naprawdę robią wrażenie. I słuchajcie, zapraszam do drugiej sypialni. Co ciekawe, można sobie nawet Netflixa tu pooglądać, jest telewizor, ale kto by oglądał tutaj Netflixa? Chociaż nie, no jakby tu siedzieć przez dwa miesiące, to można by Netflixa pooglądać. A uwaga, i druga sypialnia, sypialnia dla dzieci. Dwa pojedyncze łóżka tutaj będziecie mieć. Za moment Wam to pokażemy. O właśnie, tutaj można sobie zobaczyć. I taka sama łazienka, to łazienki już nie będziemy pokazywać, natomiast pokażemy, jak wygląda teraz wyjście z tej sypialni na patio. Dobra, ja się tu przeciskam. Taka willa, podobnie jak ta pierwsza willa w Kucie, którą Wam pokazywałem, będzie Was kosztować miesięcznie między osiem a dziesięć tysięcy złotych. No tanio nie jest, ale musicie przyznać, że mieszkać w takim miejscu jest całkiem przyjemnie. Interesują Was moje filmy, więcej na temat wolności finansowej, więcej na temat podróżowania u mnie na kanale. Zostańcie ze mną. Do zobaczenia.